Dzień dobry, witam Państwa, Agnieszka Marczyńska. Chciałam Państwa zaprosić do obejrzenia naszego programu. Rozpoczniemy go wizytą w Muzeum Okręgowym, które gościło delegację z Niemiec. Udało nam się przeprowadzić krótką rozmowę z przedstawicielem tej delegacji. Zapraszam do jej wysłuchania.
Możliwe, żeby jednostka muzealna działała sama na terenie tak Polski, jak i na terenie Europy. W związku z tym utrzymujemy kontakty z rozlicznymi jednostkami muzealnymi tak na terenie Polski, jak i na terenie Europy. Między innymi dzisiaj mamy okazję przywitać na naszym terenie w Muzeum Okręgowym w Jeleniej Górze pana Klausa Ullmanna, dyrektora Haus Schlesien pod Bonn w R F N. Panie doktorze, serdecznie witam. Chciałbym, żeby pan w kilku zdaniach przedstawił swoją placówkę, czym się zajmujecie, w jakim kierunku działacie i jakie macie plany na przyszłość.
Ja, zunächst muss ich mich entschuldigen, dass ich nicht Polnisch kann. Ich habe das hier leider früher nicht gelernt, was ich sehr bedauere. Unser Haus Schlesien ist das Kulturinstitut der Schlesier, die in der Bundesrepublik leben.
Pan Ullmann chciał na początku przeprosić za to, że nie mówi po niemiecku, po, e, przepraszam, po polsku oczywiście. E, po, pan Ullmann jest prezydentem Domu Śląska, prowadzi Dom Śląska w Königswinter, to jest koło Bonn w R F N. Ten Dom Śląska jest zorganizowany dla, dla Ślązaków, którzy żyją w Niemczech.
Wir unterhalten ein Landesmuseum mit schlesischem Glas und wir unterhalten, wenn man so sagen darf, schon seit vielen, vielen Jahren eine sehr enge Freundschaft mit dem Jesien-Museum, die wir systematisch aufgebaut haben, um aus den Schatten der Vergangenheit herauszukommen.
Muzeum, to Muzeum w Domu Śląska zajmuje się od, przede wszystkim pracą kulturalną, zbiera szkło i wystawia szkło, podobnie jak muzeum tutaj w Jeleniej Górze.
So haben wir heute ein Auto mitgebracht, einen Kombiwagen für rein museale Zwecke, die wir dem hiesigen Museum schenken wollen, das sich in gewissen Schwierigkeiten finanzieller Art befindet. Nicht wahr, als ein Ausdruck unserer Freundschaft. Und wir gehen aber davon aus, dass dieser Wagen rein musealen Zwecken zur Verfügung steht, denn wir wissen ganz genau, dass dieses Museum hier gewisse Untermuseen hat, die verhältnismäßig weit entfernt sind und außerdem wissenschaftliche Arbeit leistet.
Mhm. Nasze, nasza wizyta służy przede wszystkim przekazaniu samochodu. My przewieźliśmy ze sobą Opla Kombi, którego chcemy Muzeum Okręgowemu tutaj w Jeleniej Górze podarować. On ma służyć ściśle im pracy, tylko i wyłącznie pracy muzealnej. Chodzi o to, żeby Muzeum Okręgowe mogło z tym samochodem właśnie wszystkie placówki, które jeszcze do tego muzeum należą, a bez, najlepiej jak można im obsługiwać.
Und außerdem bereiten wir hier eine Ausstellung vor, eine Ausstellung, die überhaupt als etwas Einmaliges ist, weil es das erste Mal ist, dass ein deutsches, schlesisches Museum hier in Schlesien ausstellt und umgekehrt wiederum, dass ein polnisch-schlesisches Museum dann anschließend auch seine Dinge in, in Westdeutschland zeigen wird.
Drugim celem naszym, naszej wizyty tutaj w Jeleniej Górze jest opracowanie i przygotowanie wystawy, którą my tutaj w tym roku właśnie zaprojektowaliśmy razem z pracownikami naukowymi tegoż muzeum i opracowanie tej drugiej wystawy, którą szkła artystycznego dziewiętnastego wieku, którą chcemy pokazać w naszym muzeum w Domu Śląska w Niemczech. Nasza wystawa będzie się przede wszystkim koncentrowała na porcelanie, na malarstwie, na porcelanie.
Wir wollen damit eine Brücke schlagen, eine Brücke der Freundschaft, denn wir sind der Ansicht, dass man aus den Schatten der Vergangenheit zwischen unseren Völkern äh, jetzt allmählich doch energisch heraustreten muss und dass man also jetzt vor allen Dingen die Herzen mobilisieren soll, um eine Freundschaft, eine echte Freundschaft zwischen Deutschen und Polen herbeizuführen, so wie das zwischen Frankreich und Deutschland ja auch der Fall ist.
Tak. Mhm.
Pan Ullmann jest tego zdania, że nadszedł najwyższy czas, żeby w końcu zmienić sposób myślenia, żeby w końcu odnowić nasze serca i nasze myśli. Podobnie powinniśmy to zrobić między Niemcami i Polakami. Musiałoby to się w ten sposób odbyć, podobnie jak to już nastąpiło między narodem francuskim i niemieckim.
Ja, das ist es eigentlich, was ich sagen wollte. Das Letzte liegt mir besonders am Herzen, weil ich eben durch zwanzig Jahre lang hier jedes Jahr in meiner alten Heimat, ich bin Schlesier, verbracht habe und zu vielen Menschen, polnischen Menschen, die hier heute leben, enge freundschaftliche Beziehungen gepflegt habe. Ich bin auch einer der wenigen, die in Cieplice regelmäßig Kur gemacht haben.
Mhm. Pan, pan Ullmann przyjeżdża na Śląsk od, już od dwudziestu lat, jest urodzony we Wrocławiu, jest Ślązakiem, kocha Śląsk, jego starą ojczyznę i, i ma, robi, już od, od wielu lat przyjeżdża do Cieplic, gdzie właśnie myśli i mówi, że na kurację, gdzie od, mówi, że może zawsze jego najładniejszy urlop spędzić.
Dziękuję, panie doktorze, za ten szczególnie serdeczny dar z waszej strony, to znaczy za samochód Opel, który mieliście państwo dla nas tą radość, jak mówiliście, przekazać, która, ten samochód będzie służył oczywiście nam do wspólnych kontaktów, które już zaczęliśmy i myślę, że przyczyni się do powstania szeregu różnych inicjatyw, tak wystaw, jak i kontaktów między nami i tak też w dalszym ciągu kontaktów, tak jak pan już wspomniał, polsko-niemieckich. I myślę, że kontakty te będą bardziej żywe, bardziej różnorodne i będą służyły właśnie polsko-niemieckiej sprawie, tak jak zresztą to było podpisane w Układzie Kol Mazowieckim. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie i zapraszam Państwa wszystkich na jesień do muzeum na pierwszą wspólną wystawę, która będzie dotyczyła porcelany ze zbiorów Muzeum Śląskiego pod Bonn, właśnie którym zajmuje się pan Ullmann. Dziękuję bardzo.